Mentoring dziś. Czy online to dobry kierunek?
Myślę, że czas pandemii pokazał, że możemy pracować zdalnie. Co więcej, pokazał, że ograniczenia, które pojawiały się do tej pory jako wątpliwości tego typu pracy, zostały bardzo szybko e, pokazane jako coś, co może być również zaletą. Również w świecie mentoringu e, praca online daje również dodatkowe zalety, daje możliwość dla mentee, żeby zaczął trochę łagodniej dla niego, żeby zaczął trochę może czasami bardziej anonimowo, ale przez to rozwinięcie mentoringu w taki sposób daje jeszcze większy potencjał.
Trzy najważniejsze rzeczy o tobie jako o mentorze.
Myślę, że moje doświadczenie biznesowe i to, co przeżyłem, pracując w różnych dużych, mniejszych firmach, na bardzo różnych stanowiskach, jest tą wartością, z której mentee może skorzystać. Jestem też osobą, która ma wiele pasji i mój sznyt coachingowy powoduje, że patrzę na tą stronę potencjału, patrzę na to, co jest również radością życia i poprzez takie działania staram się pomóc mentee w osiągnięciu jego najlepszego wyniku w realizacji celu.
Dlaczego mentoring, a nie coaching?
Ja jestem osobą, która wywodzi się z coachingu, ale realizuje mentoring. I myślę, że połączenie tych dwóch rzeczy jest odpowiedzią na to. Można działać coachingowo, ale jednak pokazać tą perspektywę i opcje dla mentee, z których on może również wybrać. Więc zaczynajmy od coachingu, realizujmy mentoring, a wtedy tak naprawdę i coaching, i mentoring będzie tą wartością, którą dostarczymy dla naszego klienta.